Witajcie moi drodzy, jestem SKKF i dzisiaj pokażę wam grę, która się zwie Brick Force. Otrzymałem klucz do niej niedawno, bo jest ona jeszcze w fazie beta. Dołączymy teraz szybko do jakiegoś serwera. Powiedzmy, że tu. I tak naprawdę drugi raz dopiero włączam tą grę, więc to będą takie pierwsze wrażenia. Ogólnie mniej więcej wiem, o co w tym chodzi. Czytałem troszkę tych artykułów na jej temat, ale jeżeli chodzi o samą rozgrywkę, to niestety jestem jeszcze kompletnie początkującym i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, póki co coś utknąłem w miejscu. Nie wiem, czy muszę czekać na resztę, czy coś się zepsuło. O, dobra, mogę chodzić. Chmiel. <laughs> Nawet nie jestem pewien, czy on był ze mną, czy nie, ale dobra. Gra jest to ogólnie połączenie okej. Minecrafta i powiedzmy Counter-Strike'a, czyli strzelanki z sześcienną... No i zginąłem. Z sześcianami. Co ciekawe, oprócz samego strzelania możemy też tutaj budować. Chyba znowu mnie ten sam zabił. Teraz wylądowaliśmy na jakimś dachu. Mamy różne bronie. Nie wiem, czy na tym serwerze można budować, chyba niekoniecznie. Ale są też serwery, gdzie mamy na przykład tryb kreatywny. I naszym zadaniem jest budowanie świata, który nas otacza. No wszyscy mnie tutaj strasznie, strasznie mocno cisną. Niestety. Ale myślę, że to po jakimś czasie by się zmieniło. Mam double killa, fuck yeah. Powiem wam, że gra jest całkiem sympatyczna, mimo że no nie da się ukryć, że dość mocno jest wzorowana na Minecrafcie, a przynajmniej inspirowana. No i wszedłem do jakiegoś domku, to chyba nie był dobry pomysł. To tak naprawdę tego Minecrafta nie przypomina. Jak się przyjrzycie, mimo że też wszystko jest złożone to jest takich sześciennych klocków, to nie wygląda to jak Minecraft. No i umarłem. Zobaczymy moje statystyki. 6-0-5, czyli mam w miarę <laughs> nie takie złe. 6-1, chociaż znaczy 6-1, praktycznie 1 do 1 statystyki, jeżeli chodzi o stosunek śmierci do zabójstw.
Kurczę, czasem mi się wydaje, że oni są ze mną, niektórzy. Ale tutaj chyba nie ma drużyn, tutaj chyba każdy jest na każdego. Są oczywiście tutaj różne tryby rozgrywki. Zaraz wam jeszcze pokażę na przykład, jak prezentuje się serwer kreatywny. Gra ma duży potencjał. Jednak czy zostanie on wykorzystany? Tego nie wiem. Ogólnie jak teraz sobie tak gram spontanicznie, to nie jestem pewien, czy byłbym w stanie grać w tą grę nieco dłużej. <laughs> Okej, sprawdźmy. O, nie otrzymam żadnych punktów. No cóż, trudno. Sprawdzimy jeszcze serwer kreatywny. Tutaj są jeszcze serwery, gdzie można budować. Weźmy sobie na jakiś niemiecki, może będzie mniej lagów. No i prawdopodobnie będziemy mogli tylko zwiedzać, ale zobaczymy. O, wylądowaliśmy gdzieś. No jak widzicie, oni sobie tutaj budują jakiś pojazd. Czy ja mogę tutaj coś modyfikować? Nie mam uprawnień. Może to i lepiej. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o budowanie. Jak widzicie, są też różne przedmioty, które w Minecrafcie by się prawdopodobnie nie mogły znaleźć, takie jak światełka, jakieś lufy, miniguny czy cokolwiek to jest. No na pewno można się całkiem dobrze bawić też budując na tego typu mapach. Pokażę wam jeszcze na koniec menu. Tak to wygląda, jest dość dopracowane. I tutaj mówię to całkowicie <laughs> poważnie. Co jest przyjemne, to to, że cała gra jest spolszczona. Jak widzicie, możemy sobie wybrać język. Jest język polski. Jak się zalogujemy, widzimy takie menu. Tutaj możemy wybrać serwer, gdzie można grać bądź też budować. Zaloguję się znowu na jakiś niemiecki. Jest pełny. I tak, mamy tutaj znajomych. <laughs> Ja jeszcze nie mam żadnych, niestety. Wiadomości, ustawienia, skrzynka ze skarbem. Jeszcze nie jestem pewien, co to jest, ale jak widzicie, możemy tutaj modyfikować różne walory naszej postaci. No moja wygląda teraz całkowicie zwyczajnie. Mamy też klany, więc wszystko jest wbudowane w grę, co jest naprawdę bardzo sympatyczne. Wczytywanie mapy. O, gdzie możemy dołączyć? Pełny, pełny. Może tutaj Sniper Hill, no to niekoniecznie dla mnie. Muzyczka <laughs> jest taka sobie, szczerze. Sieć P2P nie jest gotowa.
O, a jednak dołączamy. Tutaj widzę, że jakiś taki bardziej motyw battlefieldowy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Muszę chyba trochę poczekać, żeby dołączyć do rozgrywki. Już widzę, że tutaj trochę osób się czai. Ktoś tutaj chodzi, a ja się nie mogę wciąż poruszyć. Nie jestem <laughs> pewien, czy coś robię źle, czy po prostu muszę poczekać. Nie bardzo jestem teraz w stanie cokolwiek zrobić. Tak jak mówię, to są pierwsze wrażenia, czyli właściwie drugi raz w życiu tą grę włączam. Jest ona całkiem sympatyczna, jest darmowa, także możecie zgłosić się do bety i bez problemu powinniście po jakimś czasie dostać klucz. No kurczę, nie wiem co jest. Że muszę coś wcisnąć. Ach, niestety, <laughs> niestety, takie są początki. Jak uda mi się tutaj trochę w tej grze zdobyć skilla, to może się w jakimś kolejnym materiale popiszę lepszymi umiejętnościami strzeleckimi. No i znowu nie mogę się ruszyć, nie wiem o co kaman. O, dobra. Poruszyłem się i kogoś zabiłem. Dobra, niezła rzeź z tego co widzę. Naprawdę niezła rzeź. Tutaj chyba wszyscy we wszystkich strzelają. Może kogoś uda mi się kluczem francuskim zbić. A masz. <laughs> No nie wiem, to chyba nie był dobry pomysł. Nie, nie są wszyscy na wszystkich. Są dwie drużyny, jest Red i Blue. Czyli w takim razie tak bardzo lamię, że nie jestem w stanie jeszcze drużyn odróżnić. Dobra, także tak mniej więcej wygląda gra. <laughs> Mam nadzieję, że mój skill was nie poraził jakoś strasznie i będziecie w stanie przeżyć cały ten materiał. Więcej chyba tutaj nie ma za bardzo co dodawać jeszcze na tym etapie. No właśnie, komuś strzelam prosto w głowę, ale pewnie się okaże, że to ja jestem blue, tak. Czyli strzelam cały czas do swoich. Dobra, strzelam do czerwonych, czyli ci są ze mną. I ktoś we mnie strzela. Mapa jest mała. O, tam jest jakiś.
Ktoś go zabił, nie wiem czy ja, czy ktoś inny, ale <laughs> ewidentnie nie żyje. Dobra, także to by było na tyle. Gra jest naprawdę interesująca. Jeżeli macie możliwość w nią zagrać, to zachęcam chociaż do zapoznania się. Ładne niebo. Takie makowe. Także co tu więcej dodawać? Jak lubicie tego typu gry, to powinna wam przypaść do gustu. Nie jest to jakieś mistrzostwo świata, ale na pewno gra się bardzo sympatycznie, także taki króciutki materiał, pierwsze wrażenia przygotowałem dla was. Mam nadzieję, że w miarę wam się spodobało. No i do zobaczenia, do usłyszenia. Może jakiś kolejny materiał z tej gry się pojawi, tak jak mówiłem, jak trochę <laughs> skilla nabiorę i będzie więcej do pokazania. Także trzymajcie się, pozdrawiam was, cześć.